Cześć Pokemaniacy! Gnutek z tej strony, zapraszam na kolejny odcinek moich pokemonowych przygód. Mamy końcówkę wakacji, a wakacje to czas podróży i wypoczynku. Mnie koleje losu i koleje włoskie doprowadziły do Wenecji. Wiecie, kanały, gondole, piękna architektura. Chociaż mnie tak naprawdę interesuje dzisiaj, ile wodnych Pokemonów zdołam złapać. W końcu trudno o bardziej wodne miejsce niż Wenecja.
Po odpaleniu Pokemonów przywitały mnie dwa Magikarpy i Poliwag, obiecujący początek. Niestety nie dane było mi je złapać, bo musiałem przełączyć się na chwilę na Google Maps, a po powrocie Pokemonów już nie było. Plan wycieczki był prosty. Z pomocą nawigacji, w miarę najkrótszą drogą, dojść z dworca Wenecja Santa Lucia do placu Świętego Marka, a potem wrócić. Jak to bywa z prostymi planami, rzeczywistość mocno od niego odbiegła. Bardzo szybko na trasie znaleźliśmy drogowskazy na plac i do mostu Rialto, a ponieważ kierunki te się pokrywały, postanowiliśmy zaliczyć obydwie atrakcje. Koniec końców po Wenecji nawigowaliśmy mieszanką drogowskazów, Google Maps i Pokemon Go. Wenecja to nie tylko kanały, to także mnóstwo wąskich, a czasami wręcz niskich uliczek. Najniższe przejście, tunel, brama przez budynek miało na oko około sto sześćdziesiąt centymetrów wysokości. Oprócz gęsto występujących Magikarpów, Krabich i Psyducków pojawiło się parę niewodnych Pokemonów, w tym dwa Slowpoke'i.
Kilkukilometrowy spacer ze stacji kolejowej do mostu Rialto. Póki co dosyć owocny, wodnych Pokemonów nie brakuje, chociaż niewodnych też jest całkiem sporo. Most Rialto chroniony jest przez całe zatrzęsienie Dragonite'ów, które jak wiemy są najwyższą formą
Dratiniego.
Dratiniego. Ja natomiast jestem bardzo zadowolony, że po drodze złapałem Dragonaira.
A złapaniem tego Dragonaira nie było wcale tak łatwo. Po licznych pudłach i dwóch ucieczkach z Great Balli postanowiłem wytoczyć cięższe działa. Ultra Ball. Niestety nie poprawiają one celności rzucającego, co w połączeniu z faktem, że Dragonair mimo relatywnie niskiego C P zdołał uciec po raz kolejny, sprawiło, że na polowanie zmarnowałem łącznie dziesięć Ultra Balli i jedną malinę.
Jesteśmy na placu Świętego Marka. Jest to też jedna z głównych atrakcji Wenecji. Cóż mogę powiedzieć? Mnóstwo turystów i mnóstwo Pokemonów. Jest naprawdę bardzo, bardzo gęsto. Co ciekawe, mimo braku Wbudowanej takiej funkcjonalności Pokemon Go nadaje się całkiem nieźle do nawigowania. Z mostu Rialto na plac Świętego Marka doszliśmy tak naprawdę bazując na aplikacji pokemonowej. E, Mimo że tutaj nie ma żadnego gymu, plac na mapie wygląda bardzo charakterystycznie i bardzo łatwo, używając gry, można było tutaj dojść. Jedyną wadą był fakt, że w grze nie ma zaznaczonych mostów i no, trzeba sobie dojrzeć, że jeśli tu się kończy droga, tam zaczyna, to prawdopodobnie będzie przejście.
A tutaj ewidentnie jakiś błąd w grze. Pomimo trafień, za nic nie mogłem złapać tego Pidgeya.
Nie gondolą, a wodną taksówką płyniemy już na dworzec kolejowy. Kończymy łapanie Pokemonów. Ogólnie, e, tak jak mówiłem wcześniej, Pokemonów bardzo dużo. Jeśli ktoś jest wystarczająco szalony i dysponuje odpowiednimi środkami, to Wenecja jest dosyć dobrą destynacją poketurystyczną.
A na deser trasa, jaką pokonaliśmy taksówką w drodze na dworzec. Jak widać, wody, pokestopów i Pokemonów nie brakuje.
Jestem już w pociągu, a to oznacza definitywny koniec odcinka. Dzięki za oglądanie. Jeśli filmik Ci się podobał, zostaw łapkę w górę albo zostaw komentarz. Zachęcam do subskrypcji, abyście nie przegapili kolejnych odcinków. A tymczasem do zobaczenia następnym razem.